Ale te dzieci mają w sobą niesamowitą moc, tak samo jak powtarzam, tutaj przeskoczę na drugą stronę, mianowicie niech mnie pan zapyta o dzieci w ogóle na pogrzebach, jak one reagują na śmierć. To jest niesamowite. Bardziej powiedziałabym, że można się nauczyć od tych dzieci właśnie, które stoją na pogrzebie przy grobie. Znowu dwa dni temu dziękowałam dzieciom z rodziny, które przybyły. Każdej rodzinie, która ma wątpliwości, czy przyprowadzać dzieci na pogrzeb, mówię tak. Jeżeli tylko nie słyszę w ich opowieściach, że to dziecko jest jakoś bardzo straumatyzowane, mega wrażliwe, dlaczego nie przyprowadzić? I powiem krótko, te dzieci znoszą pogrzeby zdecydowanie najlepiej ze wszystkich przybyłych na cmentarz. To one pocieszają dorosłych, to one się do mnie uśmiechają, to one reagują na moje słowa i czasami odpowiadają na moje pytania. Żegnałam redaktora radia. Przy grobie stał chłopczyk, który żegnał swojego wujka. I on odpowiadał mi na moje pytania. On tak bardzo był zaangażowany w przebieg tego pogrzebu. Założę się, że część dorosłych w ogóle mnie nie słuchała, tak bardzo była przejęta faktem. A on słuchał każdego słowa. Pamiętam też śmierć pewnego motocyklisty. Stało tam dwóch nastoletnich synów i starałam się przekazać im rolę tego ojca. Teraz oni mieli być tymi dominatorami w rodzinie. Oni mieli przejąć opiekę nad mamą. Oni mieli tworzyć ten dom. Ja patrzyłam, jak jeden z tych synów wręcz rośnie, rośnie w tą dumę, że teraz on, że on przejął po ojcu i wymieniłam takie a takie cechy charakteru, które on ma w sobie i że on ma tą siłę, żeby to zrobić, żeby pociągnąć dalej atmosferę tego domu, że ten dom nie legnie w gruzach, bo nigdy tak nie jest, jeżeli tego, do tego nie dopuścimy. Uważam i powtarzam, zawsze ktoś musi przejąć pałeczkę w domu. Jeżeli ktoś był tą taką iskierką wesołą, która zawsze była tym wodzirejem na imprezach i tak dalej, musi znaleźć się ktoś, kto to pociągnie i przeważnie jest. Żegnaliśmy niedawno kogoś, kto fantastycznie gotował, piekł i w ogóle kto teraz będzie robił te zapasy?